Ja jestem Mieszko z kanału Świat Komiksów. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj yy, pokażę Wam, jak to na kanale o komiksach, moją kolekcję komiksów. Nie mam jeszcze w swoim pokoju takiej, że tak powiem, no takiej yy, półki, regału z komiksami, ale niedługo będę mieć, może jeszcze nawet w tym roku. No na pewno w tym roku jeszcze będę, a na razie mam taką szafę w przedpokoju w domu, więc zapraszam do oglądania. Więc dzisiaj Wam pokażę. Może nie jest jakoś duża, ale mam się czym pochwalić, bo no bo mała, mała ta kolekcja nie jest, więc co? Trzymajcie się, cześć i zapraszam do oglądania. Może zaczniemy od rzeczy, które nie są po kolei, czyli tutaj mamy jakieś trzy mangi. I dobra, przechodzimy na początku do tego, że tu mam taką figurkę Funko Pop. Yy, ona jest z Fallouta, yy, więc co, możemy zacząć. Na początku mam takie trzy, yy, mam takie trzy yy, zakładki do, książ- do komiksów. Tu mam je, jedną taką, bo właśnie czytam, jestem w trakcie czytania, yy, więc będzie yy, jeszcze w te wakacje recenzja przygody na kempingu. Takie wakacyjne, fajne. I co? I może zaczniemy od tego, więc tutaj mamy Tytus, y, Tytus Romek i Atomek, księga dwudziesta trzecia, tu mamy księgę dwudziestą czwartą, y, tu y, następnie mamy y, Kapitan Żbik, moja ulubiona seria, Kryptonim Walizka, tutaj mamy Śledzenie Fiata zero trzy siedemnaście W E. Następnie też mamy Tytus, y, Tytus Romek i Atomek, księga dwudziesta. Uuu, tu mamy księgę dwudziestą pierwszą, która była niedawno omawiana. Tutaj jeszcze nie przeczytany z gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Też bardzo fajny komiks słyszałem. Huu, i teraz przechodzimy do Marvela. To, tutaj mamy kolekcję, którą każdy fanatyk komiksów musi znać, bo to jest chyba najpopularniejsza. No nie mam tu tak zbytnio po kolei, bo mam pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, ósmą, dziewiątą, jedenastą. Później tu mamy komiks Star Wars, yy, też bardzo fajny komiks. No, o, Ucieczka się nazywa. Yy, tutaj mamy yy, takie też nie po kolei kupione komiksy od... Yy, też mam nie po kolei kupione komiksy yy, Kaczora Donalda od Giganta. I teraz mamy taką kolekcję jak wszystkie są od... Yy, od yy, Od... Yy, wszystkie są od Kaczora Donalda i tutaj mamy super, ja nie znam dokładnie, super na, super na tropie. Aha, nie, super, a dobra. Super kwe, kwęk na kropie, bo ja nie znam nawet tych, bo ja je dostałem niektóre i teraz je położyłem. Pływający z rybami tutaj mamy. Następnie mamy katas- wakacyjna katastrofa. Tu muszę wziąć tą figurkę piętro na dół. A, bo położę na podłogę, dobra.
Co mamy na... A nie, to już czytałem, dobra. Kurczę, przewaliły mi się tu. Następnie mamy Przekichane. A może to wezmę, też położę na podłodze. Okej. No. Później mamy Czerwony Smok, czyli takie opowieści, Zemsta Mrocznego Rycerza. Tutaj mamy Wielki Wybuch, też bardzo fajny komiks. Później mamy W Dalekiej Galaktyce, też bardzo fajne. Później mamy Quantomas. I to chyba mi się powtórzyły dwie części, ale nie jestem pewny, więc tego nie... Nie, przepraszam, to, tego mi się, Sekret mojego sukcesu mi się powtórzyły dwie części i mogę nawet zrobić y, później y, konkurs na to. I później mamy Wielki Mecz. Aha, a tu jest Paragon, wystaje. Y, aha, jeszcze jedno pytanie a propos, gdzie kupuję wszystkie komiksy. Y, przeważnie to są Allegro i, i w sumie Allegro... No, Allegro i przeważnie internet, ale przeważa y, Allegro, Empik, no internet, więc na, mało kupuję na internecie, na Allegro tak też średnio, ale najwięcej w Empiku. No i tu mi się powtórzył y, Sekret mojego sukcesu, więc później można zrobić na niego konkurs, bo mi się nie przyda raczej. Więc tak, to była moja kolekcja. Aha, tu mamy figurkę z Fallouta, ale to chyba mówiłem. Więc, więc ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. To była moja kolekcja komiksów. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję tam na dole. No i co, dziękuję Wam w ogóle za taki, za takie pozytywne przywitanie, bo, bo zdobyłem pięć subskrypcji w jeden dzień i chyba pod pierwszym filmem, nie wiem dokładnie ile, ile wyświetleń, ale Wam pokażę. A więc tak, w dosłownie dwadzieścia jeden godzin zdobyłem pięć subskrypcji, za co Wam bardzo dziękuję i pod tym pierwszym odcinkiem było jedenaście subskry-, jedenaście wyświetleń, więc ja Wam po prostu bardzo dziękuję, trzymajcie się, cześć.